No tuż przed 7:00 Park Planty w Radomiu. Idziemy sobie spacerkiem do pracy. Jeszcze mamy ponad godzinę czasu. Także takie moje małe poranne rozważania. Wybory się na szczęście skończyły. Natomiast czy mnie cieszą w Radomiu? Nie. Dostały się dokładnie dwa plemiona, jedno i drugie. Przy takiej samej prawie liczbie głosów. Myślę, że wszystko się rozstrzygnie w drugiej turze, kto będzie rządził, bo zawsze można sobie dwie, trzy osoby po wygraniu takich wyborów wyjąć po prostu z ugrupowania przeciwnego. Tak to się robi w samorządach. Samorząd radomski jest tego przykładem. Czy to dobrze dla ochrony przyrody w Radomiu? <laughs> Fatalnie. Nie widzę tutaj na horyzoncie jakichś żadnych zmian, a o takich pomysłach typu ogród botaniczny w Radomiu należy chyba definitywnie zapomnieć, przynajmniej na najbliższe 5 lat. No cóż, dla mnie te 5 lat to już jest bardzo, bardzo długi okres. Także powoli będę musiał się do tego przyzwyczaić, że jednak po 30 latach pobytu w Radomiu nie udało mi się ani zaszczepić tej idei z ogrodem botanicznym, ani tego zrealizować. No może za wyjątkiem ogrodu mini botanicznego w muzeum, w którym to duża zasługa tutaj przysługuje Markowi, jego konsekwencji, uporowi, no i przychylności władz muzeum, jednocześnie, no częściowo też mieszkańcom Radomia, chociaż nie tylko mieszkańcom Radomia, na ten projekt w budżecie mazowieckim głosowali również mieszkańcy innych miast, nasi znajomi i z Warszawy, i z Siedlec, i z Płocka. A także dzięki tym głosom udało się zbudować ten mini ogród. No ale to jest zaledwie kilkaset metrów kwadratowych, bo tyle można by było wyciągnąć z tego miejsca. Nie więcej. No ale jest. Czy to będzie zaczyn do czegoś większego? Nie wiem. Wydaje mi się, że jest potrzebna taka praca. Może już nie dla mnie, ale dla następnych, może młodych ludzi, którzy zostaną jednak w Radomiu i którym Przyroda jest bliska, bo ogród botaniczny to zawsze coś wnosi, nowy element do miasta. Natomiast, no cóż, tych ludzi, których tutaj wybieramy, zazwyczaj nie są to wizjonerzy. Także trudno mi sobie wyobrazić, żeby akurat zdecydowali się na, tak jak w Kielcach się zdecydowano, prezydent Lubowski po wielu latach, po 60 latach, za namową profesora Cieślińskiego, który notabene wcześniej pracował w Radomiu, był tutaj nauczycielem, pracował w Urzędzie Miejskim, a później pracował już na uczelni w Kielcach. I za namową długo, no, około chyba 30 lat pan profesor chodził za ogrodem botanicznym, no i się udało. I w Kielcach jest ogród botaniczny. I nie mini wcale, tylko ogród botaniczny z prawdziwego zdarzenia. U nas no właściwie to jest miejsce, gdzie może być ten ogród botaniczny. Zresztą rezerwowane już chyba od 82 roku, jeśli nie wcześniej. Miejsce nad Kosówką. Natomiast <clears throat> nie ma żadnej woli ani przede wszystkim woli politycznej, żeby to zrealizować. No ale wiosna rozkwita. Z ponadmiesięcznym wyprzedzeniem zakwitły bzy lilaki. Zazwyczaj dla tutaj tej szerokości geograficznej, na której leży Radom, to właściwie czas zakwitania lilaka to jest 15 maja. A wczoraj, czyli 9 kwietnia, widziałem rozkwitnięte już lilaki. Boję się tylko jednego, kwitną czereśnie, kwitną wiśnie, że ta wczesna wiosna wcale nie zniweluje możliwości przyjścia przymrozków, zimnych ogrodników. Pamiętajcie, że to jest do 15 maja i wiele z tych kwiatów i zawiązków owoców zostanie przemrożone. Także czekają nas wysokie ceny w przyszłym roku. Być może, nie mówię, że tak będzie, wysokie ceny owoców, może warzyw. No zobaczymy, jak to będzie. Gdzieś tam szpak śpiewa, ktoś pieska wyprowadza. Także będę kończył.